Niesamowite jest to, że taki gym bros jest dla ciebie randomową osobą, a czasami na takiego gym brosa możesz bardziej liczyć niż na swoich najbliższych. I to jest smutne, ale z drugiej strony to jest też niesamowite, że gym brosi i generalnie ludzie z siłowni to są niesamowite persony, jest to niesamowite community, które zawsze ci pomoże, więc warto chodzić na tę siłownię. Y, Więc mam nadzieję, że jeżeli ty jesteś tą osobą, która boi się w ogóle zacząć przez to, że ludzie są tam źli czy coś, to że takie właśnie filmy y, zmienią twój pogląd na ten temat. I mam nadzieję, że pójdziesz w końcu na siłownię i zaczniesz coś robić ze sobą. Dawaj znać w komentarzu, co ty myślisz. Do następnego.